Dzień dobry, tu Listek Elf. Pan Scholz był u pana Tuska w Warszawie na rozmowach i obaj panowie sobie o czymś porozmawiali. Chciałem się dowiedzieć z niemieckiej prasy, o czym oni rozmawiali, ale niemiecka prasa potraktowała temat, powiedziałbym, trochę jak temat poboczny, ponieważ w niektórych gazetach w ogóle nic nie było na ten temat napisane, a w pozostałych bardzo, bardzo skrótowo. Jak to w takich sytuacjach bywa, o czym rozmawiali, nigdy się nie dowiemy, bo nie po to politycy siebie odwiedzają, żeby całemu światu powiedzieć, o czym rozmawiali. Najważniejsze są zawsze rozmowy kuluarowe, gdzieś tam w zaciszu gabinetów. I w tym przypadku na pewno tak było. To, co się mieliśmy dowiedzieć, dowiedzieliśmy się podczas konferencji prasowej, przedstawionych dokumentów i spekulacji prasy. Najciekawszy i chyba najobszerniejszy artykuł na temat tego spotkania znalazłem w niemieckiej gazecie Die Welt. Die Welt jest niemieckim dziennikiem mainstreamowym, którego właścicielem od niedawna jest amerykańska grupa RKK. Gazeta prezentuje umiarkowanie krytyczny punkt widzenia w stosunku do polityki niemieckiej. Tak czy owak, już w pierwszym akapicie dowiadujemy się, że pan Scholz planuje nowe rozpoczęcie, Neuanfang, w stosunkach z Polską oraz że premier Tusk oczekuje finansowego zadośćuczynienia za II wojnę światową. I ten właśnie temat wydaje się być tematem absolutnie najważniejszym tak dla autora artykułu w Welcie, jak i dla komentujących ten artykuł czytelników Welta. Dowiadujemy się, że z reparacjami rozpoczęła się odyseja za rządów narodowo-konserwatywnego rządu PiS, który chciał 1,3 biliona euro, a teraz rząd Tuska podejdzie do tego w zupełnie innym stylu. Co ciekawe, rząd premiera Tuska jest opisywany w artykule jako centrolewicowy. Tak czy owak, premier Tusk również domaga się zadośćuczynienia finansowego od Niemiec, w związku z czym obaj panowie politycy postanowili zacieśnić dialog w sprawie odszkodowań dla żyjących jeszcze ofiar II wojny światowej. Ale nie ma jeszcze na ten temat żadnych konkretów. Nie ma konkretów, pisze Welt, ale konkrety tak naprawdę według mnie zupełnie są. Takie oświadczenie jednoznacznie wskazuje na to, że sprawa reparacji z punktu widzenia Niemiec musi być raz na zawsze załatwiona. Proponowana przez niemiecką stronę rozwiązanie, czyli zamiast reparacji płatność na rzecz ofiar II wojny światowej, jest z punktu widzenia Niemiec rozwiązaniem bardzo korzystnym. Wypłata jakiegokolwiek wspomożenia, bo nie jest tu mowa o odszkodowaniu, tylko o Unterstützung, czyli o wspomożeniu, o wsparciu. A więc wypłata jakiegokolwiek wsparcia dla około 40 tysięcy ludzi, którzy jeszcze żyją w Polsce, jest z punktu widzenia Niemiec finansowo bardzo opłacalna. Pamiętajmy, że nie jest to 1,3 biliona euro, a żyjemy w kraju, który wspomaga finansowo praktycznie cały świat, wypłacając pieniądze na przykład na przysłowiowe już tutaj w Niemczech ścieżki rowerowe w Peru, nie wspominając już o utrzymaniu milionów imigrantów.
Tak czy owak, według mnie ta sprawa zostanie w tej chwili za rządów pana Tuska załatwiona jednoznacznie. To znaczy w ten sposób, żeby Polska już nigdy nie domagała się tych reparacji, żeby nie było podstaw prawnych do domagania się reparacji, żeby wypłata wspomożenia dla 40 tysięcy żyjących ofiar II wojny światowej w Polsce była ostatecznym załatwieniem sprawy. Wygląda na to, że taki jest sens tej wypowiedzi polityków. Tak czy owak, przed około rokiem zrobiłem film na temat reparacji, czy Polska ma szansę otrzymać reparacje od Niemiec. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Jakby nie patrzeć, w podsumowaniu tego filmu mówię o tym, że Polska nie ma szans na uzyskanie żadnych reparacji od Niemiec, przynajmniej w tej chwili, ale że mimo wszystko dla zachowania zdrowych stosunków międzynarodowych i partnerskich z Niemcami tych reparacji należy się domagać. Jakie mam argumenty? Zachęcam do oglądnięcia filmu. Drugim tematem, na który zwrócili uwagę panowie politycy, jest kwestia budowy niemiecko-polskiego domu. Po polsku można powiedzieć Instytutu Polsko-Niemieckiego. Ten dom, ten instytut ma w teorii skomplikowaną polsko-niemiecką historię przypominać, jak również brutalną niemiecką okupację z lat 39-45 i ma być do tego miejscem pamięci. Tyle Welt. Mój komentarz do tego punktu. Ten punkt również wydaje mi się troszeczkę dziwny. Po co w Warszawie budować dom, w którym będzie się wspominać polskie ofiary II wojny światowej? Każdy, kto był w Warszawie, każdy, kto mieszka w Warszawie, doskonale wie, że Warszawa jest jedną wielką pamiątką po II wojnie światowej. W Warszawie są pomniki, w Warszawie jest Pawiak, w Warszawie są zaznaczone mury getta, a na każdym kroku, szczególnie na Starym Mieście albo Mokotowie, widać tablice pamiątkowe upamiętniające miejsca rozstrzelań czy innych dramatycznych wydarzeń. Co w takim razie miałoby się znaleźć w domu w Instytucie Polsko-Niemieckim w Warszawie, skoro na ulicach Warszawy już wszystko mamy? Wydaje się, że w takiej sytuacji lepiej byłoby taki instytut postawić w Berlinie. Myślę, że Niemcy dążą do tego, żeby rozumienie i stosunek do II wojny światowej pomiędzy Polakami a Niemcami zbudować na podobnym fundamencie, jak jest to zrobione w tej chwili z Francuzami w sprawie I wojny światowej. Jak pojedziecie to Verdun, to tam na cmentarzu leżą sami Francuzi, ale w mauzoleum już w tej chwili są napisy po niemiecku i jest to miejsce pamięci ofiar francuskich i ofiar niemieckich tej wielkiej bitwy. A na niewiele od cmentarza odległych fortach, na których jakby nie patrzeć bronili się Francuzi, a atakowali Niemcy, w tej chwili powiewają flagi francuskie i niemieckie razem.
W sumie to ta cała historia mi się podoba, tyle że od I wojny światowej minęło już naprawdę dużo lat i pomiędzy I wojną światową a współczesnością była jeszcze II wojna światowa. Poza tym walk pomiędzy Francuzami a Niemcami podczas I wojny światowej nie można stuprocentowo porównać do tego, co wydarzyło się w Polsce w czasie II wojny światowej, do niemieckiej okupacji. Niezależnie wydaje się, że kwestia historii, a więc odszkodowań za II wojnę światową, budowy domu polsko-niemieckiego w Warszawie, czy też, jak piszą politycy w trzecim punkcie, stworzenie niemiecko-polskiego podręcznika do historii, który będzie mówił, że Europa jest naszą historią, jest dla strony niemieckiej bardzo, bardzo istotny. Efekt jest taki, że większość inicjatyw, które przedstawili obaj politycy, dotyczy właśnie kwestii historycznych. To pokazuje, jak ważne są kwestie historyczne. O ile regulacje kwestii historycznych, regulacje punktu widzenia na dramatyczną historię polsko-niemiecką są bardzo istotne w czasach pokoju i są istotne dlatego, że jesteśmy sąsiadami i będziemy tutaj w Europie cały czas sąsiadami, o tyle przy takich ustaleniach trzeba pamiętać, że mimo wszystko oba kraje, oba narody mają troszeczkę inne interesy przy tworzeniu polsko-niemieckiego domu, czy też polsko-niemieckiego podręcznika historii. Tym bardziej, że komentarze pod tym artykułem skupiają się tylko na jednym. Czytelnicy Welta, mam wrażenie, przeczytali tylko pierwsze dwa akapity, w którym było napisane, że premier Tusk chce od Niemców jakieś pieniądze, że Polacy sobie nie odpuścili i mimo wszystko cokolwiek chcą. Komentatorzy pod Weltem zwracają uwagę na to, na co ludzie, zwykli ludzie tutaj w Niemczech najczęściej podczas dyskusji o reparacjach i tego typu rzeczach zwracają uwagę, czyli na to, że Polska po wojnie otrzymała niemieckie ziemie. MSM pisze, kwestia zadośćuczynienia powinna być już dawno załatwiona naszymi ziemiami wschodnimi i ich używaniem. Dlaczego w ogóle rząd dyskutuje o jakimś zadośćuczynieniu, pisze KG. Polska przecież otrzymała wielkie połacie Niemiec, a niemieccy mieszkańcy tych terenów, oni nie otrzymali żadnego zadośćuczynienia. Zagmal pisze, najważniejsze najpierw. Jeśli Tusk żąda jakiegokolwiek zadośćuczynienia, to Prusy, Pomorze, Wielkopolska i Ślezja i Śląsk wystarczą, więcej nie damy. Te wypowiedzi komentatorów świadczą o tym, jakie jest podejście Niemców, zwykłych ludzi, do terenów niemieckich w Polsce, jak to oni nazywają, Ostgebiete. Tutaj w Niemczech, odwrotnie niż w Polsce, te tereny się hołubi, te tereny się wspomina, na nie się jeździ, mówi się o nich jako utraconej części Niemiec. Tutaj w Badenii-Wirtembergii jest masa ludzi, którzy stamtąd pochodzą, których krewni, których dziadkowie, pradziadkowie właśnie stamtąd pochodzą.
Żeby daleko nie szukać, sąsiad, który mieszka w sąsiednim domu, starszy pan, urodzony jeszcze w latach 30., urodził się praktycznie w tym samym mieście na Śląsku, w którym urodziłem się ja. I jak tylko jadę do Polski, to mówi, żeby to miasto pozdrowić. Także jeśli ktoś chce wyregulować stosunki między Polską a Niemcami, sytuację, która nastąpiła w wyniku II wojny światowej, to według mnie pan Scholz i pan Tusk powinni się właśnie tą sprawą zająć. My, Polacy, traktujemy nasze ziemie zachodnie jako naszą własność. O naszych kresach na wschodzie, które w tej chwili są na Ukrainie i w Białorusi, zapomnieliśmy albo powoli zapominamy. Natomiast u Niemców wspomnienia i żal za utraconymi terenami jest całkowicie żywy. Zresztą nie tylko Klaus L. w swoim komentarzu pod artykule wspomina o okupacji Szczecina przez Polaków i o wygonieniu niemieckiej ludności Szczecina w 1946 roku. Wspomina, że było to nielegalne i brutalne i ma nadzieję, że w Instytucie Polsko-Niemieckim, nowo powstałym, ten temat nie będzie pominięty. W całym tym zamęcie komentarzowym pod artykułem jest kilka wpisów, na przykład Jana S., który tłumaczy, że to nie Polacy przesunęli granice, to nie ich wina, to Stalin, że Polska również utraciła swoje ziemie wschodnie. Ale po 80 latach po II wojnie światowej wygląda na to, że pamięć historyczna przekazała to zupełnie inaczej. Jest jeszcze kilka komentarzy na temat, że Polska zdecydowała się zrezygnować z reparacji, że Gomułka, że inne akty prawne. To są znane argumenty. Te argumenty możecie poznać w moim poprzednim filmie o reparacjach, o którym już mówiłem. Wracając do artykułu i wracając do ustaleń pana Scholza z panem Tuskiem, jest jeszcze mowa o współpracy militarnej, a więc jak już załatwimy kwestię II wojny światowej, dogadamy się w kwestii zadośćuczynienia ofiarom i kwestia reparacji będzie już absolutnie z głowy. Do tego wybudujemy Instytut Polsko-Niemiecki i wypuścimy książkę do historii, która będzie tę historię opowiadać w określony, taki jak ustalimy sposób. To jeszcze musimy dogadać się w kwestiach militarnych, czyli kto jest czyim sojusznikiem i dlaczego. Propozycja niemiecka jest taka, żeby w NATO wzmocnić europejską część. Żeby wzmocnić tą europejską część NATO, panowie politycy proponują, żeby w Polsce produkować części zamienne i amunicję do niemieckich czołgów Leopard. Tych czołgów, które oba kraje dostarczyły na Ukrainę. I słusznie. Współpraca militarna w czasach zagrożenia rosyjskiego jest niewątpliwie bardzo istotna.
Ale diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. Co to znaczy dla Polski i co to znaczy dla Niemiec? Dla Niemiec znaczy to, że przemysł zbrojeniowy Polski stanie się kompatybilny ze sprzętem niemieckim produkowanym w Niemczech, co prawdopodobnie będzie skutkować tym, że jedynym rozsądnym pomysłem na zakup sprzętu wojskowego dla Polski będzie kupno tych czołgów czy tego sprzętu właśnie od Niemiec. Zwykle to wygląda inaczej. Zwykle kraj najpierw decyduje się kupić ileś tam czołgów, a później producent tych czołgów decyduje się na otworzenie fabryki części zamiennych albo amunicji w kraju, który kupił ten sprzęt. Tutaj jest sytuacja odwrotna. Niemcy proponują, żebyśmy najpierw zaczęli produkować amunicję i części zamienne, a później prawdopodobnie kupili czołgi niemieckie. Co w takim układzie z czołgami amerykańskimi, które Polska zdaje się już kupiła? Co z kontraktem z Koreą? Tego nie wiadomo, tego dokument polsko-niemiecki panów szefów rządu nie mówi. Pewnym jest jednak, że taka umowa o współpracy przy produkcji militarnej pomiędzy Polską a Niemcami jest bardzo dla Niemiec korzystna. Nie dość, że zyskują zaplecze i siłę roboczą w Polsce, to również budują podstawy do tego, aby Polska w przyszłości kupowała czołgi niemieckie. Tak czy owak, cała ta wizyta pana Scholza u pana Tuska, cała ta opowieść historyczno-militarna wydaje się tylko wierzchołkiem góry lodowej, którą oba kraje pomiędzy sobą powinny załatwić. Spraw jest dużo, dużo więcej, jednak te sprawy, czyli kwestia II wojny światowej, kwestia odszkodowań, kwestia wspólnej historii, jeśli w ogóle możemy o wspólnej historii tutaj mówić, czy też o wspólnym widzeniu historii, jest niewątpliwie absolutnie najważniejsza w tej chwili dla Niemców i będą chcieli to za wszelką cenę w tej chwili z Polską wyregulować. Będą chcieli to tak wyregulować, żeby te regulacje pozostały na całe lata, żeby już nie było na ten temat dyskusji i rozmaitych wyskoków w stylu reparacji. Ta wizyta pana Scholza pokazuje jeszcze, jak bardzo Niemcy potrafią dbać o swoje interesy i że interesy niemieckie ciągną się przez lata. Zmieniają się rządy, zmieniają się ludzie, jednak interesy pozostają takie same. Niezależnie od tego, czy te interesy niemieckie są zgodne z interesem polskim, życzyłbym Polsce polityków, którzy również dbają o interesy Polski i żeby interesy Polski były zawsze takie same, bo one są zawsze takie same, niezależnie od tego, kto rządzi. Interesy Polski jako kraju i Polaków jako narodu nie zmieniają się. Nie ma interesów pisowskich, interesów peowskich, interesów Kaczyńskiego, interesów Tuska, tylko są interesy Polski i Polaków. A zdrowa współpraca polega na tym, żeby reprezentując swoje własne interesy z drugim narodem, z drugim krajem, który również ma swoje Interesy się dogadać. Dogadać, czyli znaleźć konsensus. Dogadać, czyli nie zgodzić się na wszystko, co druga strona chce, a z drugiej strony nie wysuwać absurdalnych, jakby nie patrzeć, współcześnie żądań, na przykład reparacji za ponad bilion euro. Po prostu trzeba zachowywać się w granicach rozsądku. Miejmy nadzieję, że w Polsce doczekamy się tego typu polityków, chociaż pewności nie ma. Listek Elf ze Stuttgartu, pozdrawiam, odezwę się jeszcze, na razie, a jak ktoś by chciał, to zachęcam do wspomagania mojego kanału. Jak ktoś ma 3,50 zbędne, to może za pomocą rozmaitych platform od Patronite'a przez PayPala, przelew na konto, kup mi kawę, subskrypcja na YouTubie i tak dalej mnie wspomóc. Będzie mi bardzo miło. Poza tym tematy, które poruszam tutaj na tym kanale Listek Elf, są tak istotne, że zachęcam do przesyłania linków do mojego filmu innym znajomym, których się lubi, i znajomym, których się nie lubi. Znajomym, z którymi się zgadzamy, i znajomym, z którymi się nie zgadzamy. Każdy znajdzie coś, a tematy są tak ważne, że powinniśmy znać inny punkt widzenia na tą samą sprawę. Nie zamykać się w bańkach, tylko zastanowić się właśnie nad tym, jakie są interesy nas, Polaków. Pozdrawiam jeszcze raz, odezwę się jeszcze. Cześć.